Siema, trafiamy kartę do pierwszego składu. Zaczynamy od player picka, który niedawno pojawił się w S B C. Jedna z trzech kart osiemdziesiąt sześć plus. Otwieramy. Zacznijmy sobie od środkowego zawodnika, a raczej karty. Bjorn osiemdziesiąt osiem. No chociaż dobra ocena pod przepałkę. Niech będzie teraz pierwszy zawodnik albo zawodniczka. Hemp, no na razie dwie zawodniczki, to nie jest dobry znak. Ale może właśnie dobry, bo tutaj mamy dwie panie, a w trzecim będzie ktoś mocny! Boże! Ile razy już tego Ziyecha trafiłem, to ja nie wiem, ale dużo. No nic, no nie będzie karty do pierwszej drużyny. Bjorn będzie na przepałkę, no spokojnie, to nie jest koniec kontentu na dzisiaj. Troszkę sobie też pootwieramy w tym odcinku. Odbieramy nagrody za Division Rivals oczywiście, tylko tygodniowe nagrody. dziesięć razy osiemdziesiąt plus, dziewięć tysięcy monet i pięć razy siedemdziesiąt pięć plus oraz pik, od którego zaczniemy. Spróbujmy środkowy, Delikt osiem cztery. No zaczynamy słabo, osiem cztery Alba Redondo i w ostatnim no walkout poproszę! Mamy pierwszą kartę sukcesji, wow!
Yep.
Zagramy sobie teraz spotkanie po meczu, dalszy content. Skład wygląda następująco, no gram Q L-em, gram Czerkim, na skrzydłach kupiłem Karima Benzemę, który ma złoty playstyle do finezyjnych strzałów za osiemdziesiąt dziewięć tysięcy, cztery na cztery. Naprawdę spoko chodzi. Openda na razie zostaje, no bo kurde, nie mam tutaj kogo dać. Mam nadzieję, że w niedalekiej przyszłości uda mi się trafić jakiegoś dobrego napastnika. No, no Openda jest okej, ale no czasami wiecie, jak go Openda to nie gra dobrze. <laughs> Guti z Loftusem Chickiem oczywiście w środku pola i nareszcie udało mi się poza wizją zrobić pełną ewolucję tego potwora. Jest naprawdę super. No w środku pola rządzi Loftus-Cheek i no kurde, będę chciał go ewoluować do samego końca gry, chyba że kiedyś wyjdzie w przyszłości jego karta specjalna, jakaś ją trafię, no to wtedy zastanowię się, żeby wstrzymać jego ewoluowanie. W obronie zaszła jedna zmiana, Malacia na ławkę poszedł, wszedł za niego ponownie Lizarazu, no bo daje więcej zgrania. Poza tym już nic się tutaj w tym składzie nie zmieniło. Zostały mi dwa mecze do zagrania w kwalifikacjach. Kwalifikacje już wbiłem, ale zagramy właśnie dzisiaj w tym odcinku dwa mecze i odbierzemy nagrody. Kobel na bramce, Varane, Eder Militao, kto tam jest na tej lewej obronie? Capdevila, okej, Rooney, Zidane. No za szybko, moim zdaniem za szybko ten skład przelatuje. Niech E A wróci do tej starej prezentacji składu, to było o wiele lepsze moim zdaniem. Jest Loftus-Cheek, już w środku pola rządzi, tutaj Bastoni, oj, za głęboko tutaj wychodzi, żeby to tylko źle nie poszło. I teraz Guti, podania prostopadłe, ogólnie Gutiego podania górą, te trójkątem są po prostu, no epickie. Jak nim się podaje, to po prostu wszystko idzie jak po maśle. Teraz Karim Benzema i... Aj, czy odda strzał?
No ale <laughs> Karim, weź się ogarnij. <laughs> Popisuję się przed wami. Poza wizją tak nie robił. <laughs> Lecimy, Openda! A strzel kolego z tego miejsca! Czy damy radę go zatrzymać? Tak jest, Loftus-Cheek. Benzema, ty musisz bardziej z przodu iść. No i właśnie o to chodzi. Benzema, Benzema... Nie, myślałem, że niepotrzebny. Borlol! Benzema. Zablokowana fineska. O, ależ podanie do Rooneya, ale... No właśnie, ale co tu się odwaliło? Zinedine Zidane. Nie, nie, nie. Pięknie Lukeba. Teraz Dumfries. Powiem wam, że ten Dumfries jak za takie marne grosze to jest naprawdę dla mnie spoko. No ja wiem, na jakim poziomie gram, no ale mimo wszystko jest naprawdę fajny. Tutaj w tej edycji aż tak się to tempo nie liczy i to jest bardzo fajne, no bo on ile ma? osiemdziesiąt sześć tempa na tej prawej obronie i dla mnie wystarcza, naprawdę. <laughs> Kiłel, leć! No i patrzcie to, jak tutaj pięknie podał Guti. I teraz, li- eee, no to było tak tragiczne, ale chyba spalony, co? Nie, nie było spalonego. Wayne Rooney jeden zero, trudno. Wayne Rooney. No nie wierzę, że on tutaj wygrywa z moimi obrońcami. Pięknie, Bastoni. Malen, okej, nie, nie, nie. My tutaj nie będziemy na siłę szli. Pięknie, Loftus-Cheek, o to chodzi. Alright, man. Malen, ależ podanie, Rooney power shot. Dobrze, Mike Maignan. Dawaj, Guti. Gut, nie, no Guti, ależ podanie. Nie Guti, a Bed. Guti do Karima Benzemy i ten prawie wykańcza tą akcję. Spróbujmy z tego rzutu rożnego. Loftus-Cheek! No nie, myślałem, że bramka. O, Openda, podanie. No, o Jezu, szybciej Openda. Cherki, zrób to jakoś ładnie, żebyśmy tutaj nie mogli się wstydzić. Cherki, Berba Spin, Dumfries, Benzema, Guti. Guti. Szukamy tego podania, jednego podania do Karima Benzemy. Benzema, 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 ale na zielonce. Dobra, jeszcze jest nasza akcja. Kiwel, Kiwel, Benzema, Benzema, czerwonce, Boże. El Shaarawy, dobrze, Loftus-Cheek, no ale nie, za szybko podałem, no za bardzo tak chaotycznie gram. Niech będzie Rooney na spalonym, albo i niestety, <laughs> haha, stety, Bastoni, pięknie. Kurde, no w defensywie dobrze gramy, ale przydałaby się jakaś akcja właśnie, jedna dobra, ofensywna. Guti, Guti, podajmy, podajmy teraz pi... No kurde, myślałem, że to przejdzie. No nie, no nie. Uuu, dobrze Mike, no kurde, no ciężko naprawdę, bronimy się cały czas. Rywal tutaj ładnie, ładnie klepie w ofensywie, oby mi tylko nie strzelił bramki. Dobrze Mike Maignan, ale niestety jeszcze będzie rożny dla niego. Spróbujmy jeszcze to wybić, come on man. Dobrze, lecimy, Kiwel, mamy minutę, mamy minutę, sędzia tyle doliczył.
No i dobrze, Guti, let's go, niech ktoś tam biegnie. Jeszcze, jeszcze lecimy, jeszcze lecimy, Guti. Nie Guti, a no niestety. Trudno no, ciężkie spotkanie, jeden zero. Lecimy z kolejnym kontentem, otwieramy zaległe nagrody za Division Rivals. Tak, na szybko przeszedłem do meczu i zapomniałem, że mam jeszcze paczki za Rivalsy. pięć razy siedemdziesiąt pięć plus, nie ma karty specjalnej, nie ma też walkoutu. Środkowy pomocnik z Argentyny, Premier League, Fernandez osiem dwa i dziesięć razy osiemdziesiąt plus, nie ma karty specjalnej, ale jest walkout, bramka z Argentyny. Premier League, no to już wiadomo, że to będzie Emilio Martinez osiem siedem. Czy będzie podwójny walkout? Niestety nie. A w środku może Inform? Nie, jest Vlahović osiem trójki. No i poza tym nic. Przed drugim spotkaniem paczka ulepszeń combo osiemdziesiąt plus, jeden zawodnik osiemdziesiąt pięć plus i trzy osiemdziesiąt plus. Lecimy! Nie ma karty specjalnej, walkout jest. Jakaś pani, napastnik Ewa Pajor osiemdziesiąt siedem, no to przewijamy, a w środku i Les T D D Golovin i Nacho Fernandez. Na pewno mogło być lepiej. Powitajmy naszego drugiego i ostatniego przeciwnika w tym odcinku. Let's go! Courtois, Varane, Koundé, Theo Hernandez, Matuidi, Vini dziewięćdziesiąt jeden, Ginola, Lovajran. Dobry skład rywala. Ależ tutaj kręci tym Vinim Luka Modric. Let's go, pięknie, Loftus-Cheek. Luka, Luka Modric, dobrze obrona, ale nie, no za dobrze, za dobrze tutaj wjechał Lukeba, niestety i rzut karny dla przeciwnika. Luka Modric, lewy dół! Ale kurde, no petarda, nie wiem, czy jakbym się rzucił nawet lewo góra, to by było obronione. jeden zero. Vini, dobrze, Bastoni, o to chodzi właśnie. I teraz zagrajmy do Winiego, tak, do Winiego zagrajmy, bo dlaczego by nie? I teraz Kiwel, podanie, no kurde. Tutaj niepotrzebnie sprintu używałem, Bastoni, wy... No <laughs> kurde, bo zaraz będzie kolejny rzut karny. Vini, a pięknie, teraz Lukeba bez faulu, <laughs> bez karnego. Wracajmy się, Dumfries, chłopie, dawaj tą piłkę, nie ma. Podaję do Karima Benzemy. Openda, ale coś tu Openda zrobił, dlaczego tej piłki nie przyjąłeś? Nie wiem, czy ja coś nacisnąłem. Czerki, teraz Guti, wygraj tą główkę. Dobrze, ale no właśnie, dobrze, Loftus-Cheek, ale dobrze. Dobrze, środek pola walczy i teraz Openda, Luis Openda, let's go. Może zrobimy coś teraz w końcu. Jest Kiwel, jest Kiwel, zatrzymamy się z tą piłką. O, ależ tutaj zrobił Kiwel power shot! Aj, no chociaż ładny strzał oddaliśmy. Spróbujmy w końcu coś tutaj zrobić, a niech będzie jakaś wrzutka. No niestety, Benzema, dawaj, no dawaj, dawaj, Benzema fineska, kurde. Kiwel, podanie, Guti, ale no nawet w polu karnym, nie, no za blisko byli wszyscy ustawieni, żeby tutaj magia podań Gutiego zadziałała.
Luka Modric! O jest, ależ uderzył, niestety. No piękny strzał, dwa zero. Rywal tak się ustawia, że ja nie mam szans tutaj. No serio, serio. O, dobrze Mike, już myślałem, już byłem przygotowany, że to wpadnie. Kunde, nie, nie, nie. Dobrze Mike. Nie. Dobrze Benzema, już prawie to było w bramce, gdyby nie on, byłby gol. <laughs> Dobrze, dobrze, Openda. Teraz Benzema. Karim Benzema, jest! Mamy to! jeden do dwóch, piękna fineska z pola karnego. Karim to robi. Q L power shot! E, panie, panie, spokojnie, spokojnie. Na drugą połowę wejdzie sobie Weghorst za Opendę i Malacia za Lizarazu. A co tam? Kombinujemy, może się uda. Benzema! Ohohoho, kurde no, prawie to wpada. Dobrze, Loftus. Jeszcze tutaj Q L power shot! Gol! Yeah, tak jest! dwa do dwóch. Harry Kewell powraca do drużyny i daje nam teraz remis. To znaczy powrócił w ostatnim odcinku, ale no wiecie, o co chodzi. O nie, ależ podanie będzie po krótkim albo po długim. trzy dwa. No żeśmy się nacieszyli tym remisem. Dobrze, Benzema! Benzema, ale kurde, dawaj jeszcze. Benzema. B- Spalony tam był? Nie. Gdzie, gdzie biegniesz, panie kolego? Gdzie? Spowolnij! <laughs> Kurde, nie, no jak się tak nie bawię. cztery dwa Vinicius Junior, Potm dziewięćdziesiąt jeden. To jest niesprawiedliwe. Karim Benzema, ale beznadziejne to było. Podanie do Benzemy, dobrze, jeszcze Benzema jest przy piłce. Jest jeszcze Benzema przy piłce! O, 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 ej, no to było w bramce. Benzema na zielono. <laughs> No ja pierdzielę, co tu się dzieje w tym meczu? Nie, nie będzie tapinów. Dobra, zróbmy Berbaspina. Benzema fineska! Oj, no chociaż ładnie. Vinicius Junior leci, ale Lukeba pięknie to zatrzymał. Baste, ej, no kurde, coś to powinien być faul. <laughs> Karim the Dream! No <laughs> nie. Znowu powtórka z rozrywki, to też było dzisiaj sporo prętów jak na dwa mecze, nie? Wygraj tą główkę. No nie, ale mi tu Vini zrobił, ale nie trafia. <laughs> Niestety porażka. Druga porażka w tym odcinku. Nagrody za trzy zwycięstwa. No bardzo słabo, niestety. Otwieramy piękne nagrody za kwalifikacje. Dwie wymienne paczki, ale może będzie coś świetnego w tych paczkach. Jeszcze się zaskoczę, ale w tej paczce raczej nie. Zgaduję, że to będzie Konate. Jeśli... Nie, nie będzie to Konate.
Eee, a, Todibo, bo on teraz jest w innym klubie, w innej lidze. Złota paczka rzadkich kart. Czy będzie walkout? Jest! Jest walkout. Wymienny, prawy skrzydłowy. Czyżby to był Dembele osiemdziesiąt sześć? Zaraz się przekonamy. Jest Paris Saint-Germain i będzie to Dembele osiemdziesiąt sześć. Nie wiem, czy on jest w ogóle jeszcze coś warty, ale za chwilę zobaczymy. I w środku jeszcze myśliwy. No spoko. Czy Dembele jest coś warty jeszcze? No nie, to już jest po prostu cena foderu. I na sam koniec jeszcze jedno ulepszenie combo osiemdziesiąt pięć plus. Niestety brak karty specjalnej. Walkout jest, napastnik, tym razem z Niemiec napastniczka. Tak naprawdę zakładam, że to będzie Shula osiemdziesiąt sześć albo Pope. Tak, Pope osiemdziesiąt siedem, no dobra. A w środku Suarez, Malcolm, Fofana. No i tyle, proszę państwa. Dziękuję wam bardzo za oglądanie. Widzimy się w kolejnym odcinku. Trzymajcie się, do następnego. Cześć!